Dzień dobry! Dopiero co świętowaliśmy w Sylwestra, a już wkraczamy w drugi miesiąc dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co zobaczymy na niebie w samym środku zimy? Początek miesiąca spędzimy z dążącym do nowiu księżycem, który pierwszego o poranku minął jasną gwiazdę w Pannie Spikę, a w kolejnych dniach, wędrując na południe po ekliptyce, odwiedzi konstelację Wagi trzeciego, gdy osiągnie fazę ostatniej kwadry, oraz konstelację Skorpiona piątego nad ranem, gdy wschodzić będzie w towarzystwie olbrzyma Antaresa. W nocy z dziewiątego na dziesiątego lutego minie słońce na nieboskłonie w Koziorożcu, przechodząc przez fazę nowiu. Ciemne noce w lutym, niezakłócone blaskiem Srebrnego Globu, przypadną więc na przełom pierwszej i drugiej dekady miesiąca. To najlepszy czas na obserwację i fotografowanie słabszych i wymagających obiektów głębokiego nieba. Warto rzucić okiem na Urana, który ósmego dnia miesiąca znajdzie się w kwadraturze wschodniej, oraz na planetę karłowatą Ceres, która jedenastego lutego o poranku znajdzie się blisko gromady otwartej M dwadzieścia jeden. W zasięgu amatorów jest również kilka ciekawych komet. Rozpoczynamy okres najlepszej widoczności legendarnej komety okresowej dwanaście P Pons-Brooks. Tak w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym widzieli ją Edward Barnard oraz Hubert Cooper Wilson. Kometa pod koniec stycznia ponownie wybuchła i pojaśniała do ósmej wielkości gwiazdowej. Obecnie krzywa jej rzeczywistej obserwowanej jasności znacząco wyprzedza przewidywania. Choć jasność komety będzie wzrastać, to widoczna będzie coraz niżej po zachodzie słońca, przemierzając w lutym gwiazdozbiory Łabędzia, Jaszczurki oraz Andromedy. Wprawiony obserwator bez problemu zauważy ją w małej lornetce. Kolejne dwie względnie jasne komety widoczne są w drugiej połowie nocy. sześćdziesiąt dwa P Tsuchinshan wędruje na tle gromady galaktyk w Pannie. Właściwie codziennie możemy odnotować jej koniunkcję z jakąś galaktyką, co sprawia, że zawsze warto na nią spojrzeć, nawet mimo tego, że peryhelium oraz największe zbliżenie do Ziemi tej komety już za nami. O poranku warto poszukać C dwa tysiące dwadzieścia jeden S trzy Pan-STARRS, która pod koniec stycznia spotkała się z Antaresem. Teraz wzbija się na nieboskłonie, a w kolejnych miesiącach przechodzić będzie na tle wielkiej szczeliny w Drodze Mlecznej, przy okazji mijając kilka ciekawych obiektów. trzynastego lutego zobaczymy ją blisko gromady kulistej M dziewięć, a dobę później, przechodząc przez peryhelium, przesunie się bliżej N G C sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć. Jasność tej komety pozwala na obserwację dopiero przez sześciocalowe teleskopy. piętnastego lutego na wieczornym niebie księżyc w fazie czterdziestu procent odnajdziemy w pobliżu Jowisza. Weź do ręki lornetkę, aby wypatrzeć również Urana.
Niecałą dobę później Srebrny Glob znajdzie się w pierwszej kwadrze, a kilka godzin później nad zachodnim horyzontem zobaczymy go przechodzącego tuż poniżej Plejad, znanej gromady błękitnych gwiazd. Natomiast dwudziestego pierwszego lutego po godzinie drugiej również nad zachodnim horyzontem minie gwiazdę Pollux. W czwartek dwudziestego drugiego dojdzie do dziennej koniunkcji Wenus i Marsa. Jak pewnie wiecie, światło dzienne nie musi być przeszkodą uniemożliwiającą obserwację ciał niebieskich. Obie planety znajdują się w Koziorożcu. Górować będą około godziny dziesiątej, dość nisko, bo zaledwie dwadzieścia stopni nad horyzontem. Kątowa separacja pomiędzy nimi będzie mniejsza niż jeden stopień. Wenus dość łatwo można odnaleźć za dnia przy pomocy lornetki lub teleskopu, choć z Marsem może być trochę trudniej. Również obserwacja wizualna może być trudniejsza niż próba zobrazowania tego zjawiska w bliskiej podczerwieni. To podniesie kontrast nieba i wyeksponuje światło planet. Czerwona powierzchnia Marsa odbija bowiem dużo podczerwieni od Słońca. dwudziestego czwartego nad ranem Księżyc zobaczymy w koniunkcji z Regulusem, a po południu tego samego dnia osiągnie fazę pełni. Przedostatni dzień lutego, czyli uwaga, w tym roku dwudziesty ósmy, przyniesie nam aż cztery wydarzenia. Nad ranem kometa C dwa tysiące dwadzieścia jeden S trzy znajdzie się w koniunkcji z odległą o dwadzieścia pięć tysięcy lat świetlnych gromadą kulistą N G C sześć tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć, a wieczorem około dziewiętnastej trzydzieści warto skierować swój teleskop w kierunku gwiazdy Menkar z Wieloryba. Blisko niej na nieboskłonie przemykać będzie kometa trzynaście P Olbers. To kolejna powracająca do Słońca w tym roku legendarna kometa z rodziny komet Halleya. Szansa na jej obserwację dla wielu z nas zdarza się więc raz w życiu, a bliskie złączenie z jasną gwiazdą Menkar na pewno pomoże w jej odnalezieniu. Jednak jasność komety oscylująca w okolicach trzynastu magnitudo przenosi tę obserwację na zdecydowanie trudniejszy poziom. Również dwudziestego ósmego w koniunkcji ze Słońcem znajdzie się Merkury, a kilkanaście godzin po nim Saturn, który na niebo poranne powróci dopiero w maju. To wszystko w lutowym wydaniu. Dziękuję za uwagę, dziękuję moim patronom i do zobaczenia.